Przyznaj się. Od dziecka lubiłeś pociągi. Mamy dla ciebie dobre wieści. Dzięki funduszom europejskim dla Dolnego Śląska dołączyło do nas dziesięć nowoczesnych pociągów. Więcej komfortu, więcej połączeń, więcej przygód. Materiał dofinansowany przez Unię Europejską.
Samorząd Województwa Dolnośląskiego we współpracy z Karkonoską Agencją Rozwoju Regionalnego S A w Jeleniej Górze.
Oferuje wsparcie finansowe z środków Ministerstwa Rozwoju i Technologii dla firm poszkodowanych w wyniku powodzi z województw dolnośląskiego i lubuskiego.
Przedsiębiorcy zatrudniający do pięćdziesięciu osób mają szansę uzyskać pożyczki do dwustu tysięcy złotych z możliwością pełnego umorzenia. Wnioski i szczegóły na stronie kar kropka p l. Program realizowany przez Ministra Rozwoju i Technologii ze środków budżetowych.
Segregacja odpadów to działania, dzięki którym osiąga się wiele celów. Zmniejsza się ilość odpadów, bo część z nich może być ponownie wykorzystana. Dzięki temu mniej się zużywa surowców naturalnych do produkcji nowych rzeczy. Mniej odpadów to z kolei czystsze środowisko naturalne człowieka. Wystarczy pamiętać o tym, jakie odpady do jakiego pojemnika wrzucić. Papier to pojemnik niebieski. Wrzucamy do niego zeszyty, gazety, książki, pudła i tekturę, ulotki i katalogi. Ale nie wrzucamy kartoników po napojach i mleku, bo poza papierem zawierają też tworzywa sztuczne. Plastik i metal to pojemnik żółty. Trafiają tam plastikowe butelki i nakrętki, worki i reklamówki, puszki po konserwach i napojach, kapsle i wspomniane kartoniki po napojach. Szkło to pojemnik zielony. To miejsce na szklane butelki i słoiki oraz inne szklane opakowania, na przykład po kosmetykach, ale bez plastikowych części. Nie wrzucamy do niego ani rozbitych szyb, ani luster.
Pojemnik brązowy bio służy do gromadzenia odpadów biodegradowalnych, czyli trawy, liści, rozdrobnionych gałęzi, zepsute owoce i warzywa albo inne pozostałości, ale z wyjątkiem mięsa i kości. Ostatni czarny pojemnik to miejsce na śmieci zmieszane, ale nie chodzi o to, by robić w nim mieszankę wszystkich odpadów. Tam ma trafić tylko to, czego nie można wrzucić do kolorowych pojemników, z wyjątkiem odpadów niebezpiecznych. Są też jednak takie odpady, których chcemy się pozbyć, ale nie pasują do żadnego pojemnika. Te można już samemu, bezpłatnie oddać w PSZOK-u, czyli punkcie selektywnej zbiórki odpadów, który w Bolesławcu funkcjonuje przy ulicy Staszica sześć. Właśnie tam można przewieźć odpady wielkogabarytowe, takie jak zużyte meble, odpady budowlane, elektroodpady, jak choćby telewizor, akumulator czy stara sokowirówka, chemikalia i farby, lekarstwa oraz odpady zielone. Odpady ze wszystkich pojemników i z PSZOK-u trafiają do zakładu unieszkodliwiania odpadów komunalnych, gdzie są jeszcze ostatecznie sortowane. Natomiast to, czego nie można już użyć i przetworzyć, trafia na składowisko odpadów. Zatem im więcej wykorzysta się odpadów zbieranych selektywnie, tym mniej zajmie się miejsca na składowisku. Wtorek, trzeciego grudnia, Wioletta Juchaniuk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. W Bolesławcu zakończyły się prace komisji, które oceniały straty wyrządzone mieszkańcom przez wrześniową powódź. Wypłacono też świadczenia, które dotyczyły kilku form pomocy dla poszkodowanych przez nią bolesławian.
Wrześniowa powódź dała się najbardziej we znaki mieszkańcom gminy Bolesławiec. Ale też niektórzy bolesławianie, których domostwa albo przedsiębiorstwa leżą blisko Bobru, odnieśli straty. Zakończyło się już szacowanie tych strat.
Wszystkie komisje do szacowania szkód i strat powstałych w wyniku powodzi na terenie gminy miejskiej zakończyły pracę. Komisja powołana dwudziestego czwartego września, podkreślam, dwudziestego czwartego września, zarządzeniem prezydenta miasta Bolesławiec wypłacono. Jeśli chodzi o to różne rodzaje zasiłków, zasiłki celowe na pomoc doraźną wynikające z ustawy o pomocy społecznej, to są zasiłki w wysokości ośmiu tysięcy złotych, wypłacono dziesięć świadczeń na podstawie złożonych wniosków.
Na mocy innej ustawy wypłacono dziewięć świadczeń w wysokości dwa tysiące złotych. Wypłacono też zasiłki na energię i paliwo niezbędne do osuszania pomieszczeń. To dziewięć wypłaconych świadczeń po tysiąc złotych.
I wreszcie te większe zasiłki, o których tak głośno było. Zasiłki na odbudowę lub remont budynku, lokalu mieszkalnego w wysokości, tu najpierw była mowa o dwustu tysiącach złotych, później z tego się zrobiło do dwustu tysięcy złotych. Dopiero w listopadzie wypłacono sześć świadczeń na podstawie złożonych wniosków. Jedno świadczenie w kwocie siedemdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset złotych, jedno świadczenie w kwocie siedemnastu tysięcy złotych, jedno świadczenie w kwocie dwunastu tysięcy i trzy świadczenia po dziesięć tysięcy pięćset. Łączna wysokość wypłaconych świadczeń na odbudowę lub remont to sto trzydzieści sześć tysięcy złotych.
W Bolesławcu zaistniały też przypadki szkód, które dotyczyły gospodarstw rolnych. To pięć gospodarstw przy ulicy Zabobrze, gdzie straty wyniosły dwieście trzydzieści pięć tysięcy złotych i jedno gospodarstwo przy ulicy Bema ze stratami rzędu dwustu tysięcy. Ich właściciele będą mogli teraz ubiegać się o odszkodowania.
Szacowanie strat i szkód w gospodarstwach rolnych. To jest temat, który tak naprawdę w Bolesławcu on jest no, stosunkowo niewielki, natomiast temat przeogromny w powiecie bolesławieckim. Można powiedzieć, że nie ma pomysłu, ani nie ma pieniędzy na to, żeby przywrócić do stanu takiego, jak był wcześniej, czyli do możliwości uprawiania na tych terenach jaki, jak, jakichkolwiek upraw. Po prostu ta wierzchnia warstwa została zmyta i ukazał się krajobraz przypominający krajobrazy księżycowe.
W samym Bolesławcu straty dotyczyły też infrastruktury miejskiej. Tutaj kompletowane są protokoły z szacowania strat. Niestety i w tej kwestii nie jest jeszcze jasne, jak będzie przebiegać wypłata świadczeń.
Wnioski dotyczą czterech zadań. Pierwsze to jest rozbiórka budynku na terenie ośrodka wodno-sportowego w związku z decyzją nadzoru budowlanego o rozbiórce budynku hotelowego O W S. Wartość zadania dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Tam z końcówką, ale będę czytał, będę zaokrąglał. Most dla pieszych przy ulicy Gdańskiej, ważny ciąg komunikacyjny dla mieszkańców miasta oraz połączenie z ośrodkiem wodno-sportowym. Wartość zadania dwadzieścia milionów złotych.
Naprawa bobrowej ścieżki wymagać będzie około dwóch milionów złotych. Naprawa zniszczeń spowodowanych w sieci wodociągowej, kanalizacyjnej i na oczyszczalni ścieków to dziesięć milionów złotych. Poszkodowane firmy bolesławieckie to z kolei dwa miliony złotych strat w przypadku jednej z nich, dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych strat w przypadku drugiej, czterysta tysięcy w trzeciej i pięćdziesiąt tysięcy złotych w czwartej.
Przed nami wydarzenia w skrócie. Zapraszam.
Bolesławieccy policjanci zatrzymali dwudziestoośmioletnią mieszkankę miasta, u której w mieszkaniu ujawnili ponad siedemset porcji handlowych metamfetaminy oraz inne substancje w formie tabletek. Kobiecie grozić będzie do dziesięciu lat więzienia. Policyjny patrol podczas drogowej kontroli zatrzymał trzydziestojednoletniego mieszkańca powiatu zgorzeleckiego, który prowadził pojazd osobowy pomimo trzyletniego sądowego zakazu prowadzenia i decyzji o cofnięciu uprawnień. Mężczyźnie grozić będzie do trzech lat więzienia. Bolesławiecka Straż Miejska przypomina, że jej funkcjonariusze regularnie przeprowadzają kontrolę deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Właściciele nieruchomości mają obowiązek umożliwić strażnikom miejskim przeprowadzenie kontroli oraz podać wszystkie niezbędne dane, których zażąda strażnik miejski podczas kontroli, w tym dane osobowe. W poniedziałek w dwudziestym trzecim Śląskim Pułku Artylerii odbyły się obchody Święta Wojsk Rakietowych i Artylerii. To szczególne wydarzenie zgromadziło żołnierzy, pracowników wojska oraz zaproszonych gości, w tym starostę bolesławieckiego Tomasza Gabrysiaka. W Katowicach odbyła się gala nagród konkursu Ekolaury Polskiej Izby Ekologii. Wydarzenie zgromadziło przedstawicieli przedsiębiorstw, instytucji publicznych, organizacji pozarządowych, samorządów, uczelni i instytutów z całej Polski. Samorząd Dolnośląski reprezentowali członek zarządu Natalia Gołąb oraz dyrektor Dolnośląskiego Zespołu Parków Krajobrazowych Piotr Śnigucki. Bolesławieckie Starostwo Powiatowe poinformowało o wynikach naboru wniosków o udzielenie stypendium w ramach projektu Dolnośląski Program Pomocy Uczniom Niepełnosprawnym Sprawny Uczeń etap pierwszy. Z osobami, które zostały zakwalifikowane do drugiego etapu rekrutacji, starostwo skontaktuje się telefonicznie lub mailowo.
Piątek, szóstego grudnia to Dzień Świętego Mikołaja. Bolesławiecki Ośrodek Kultury tradycyjnie już przygotował atrakcje dla dzieci. Trzeba tylko pojawić się w Boku tego dnia między godzinami szesnastą i dziewiętnastą.
Zbliża się Dzień Świętego Mikołaja, a w związku z tym tradycja obdarowywania prezentami, szczególnie tych najmłodszych. Tradycyjnie już aktywny w tym dniu będzie Bolesławiecki Ośrodek Kultury, ale tym razem w nieco odmienny sposób.
W tym roku spotykamy się tradycyjnie szóstego grudnia w Bolesławieckim Ośrodku Kultury o godzinie szesnastej i tym razem chcemy troszkę zmienić koncepcję. Nazwa będzie się składać z dwóch wyrazów, Mikołajki.
I nawiązywać do pierwszego psa w kosmosie, czyli do Łajki. Chcemy, aby to wydarzenie oprócz tradycyjnego świętowania i wręczania prezentów było też okazją do przypomnienia, jak bardzo ważne jest dobro zwierząt.
W tym roku w Boku będzie też kącik edukacyjny Bolesławieckiego Nadleśnictwa, jak pomagać zwierzętom zimą i akcja Podaruj Dobro, czyli zbiórka karmy dla miejscowego Stowarzyszenia Pomocy Zwierzętom.
Spotkamy się z Mikołajem, będzie okazja do wręczania prezentów, ale oprócz tego odbędą się warsztaty, podczas których będzie można sobie zrobić zwierzakowy, jakiś zwierzakowy prezent, może zwierzakową ozdobę choinkową. I będzie też można się dowiedzieć troszkę o tym, jak w zimie dbać o zwierzęta.
Prezenty dzieci otrzymają oczywiście od świętego Mikołaja, ale rodzice będą musieli mu pomóc i po prostu przygotować podarki dla dzieci, które pojawią się w Boku między godzinami szesnastą i dziewiętnastą.
Na zakończenie pozostała prognoza pogody dla Bolesławca na środę. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na jutro. Do zobaczenia.
Najbliższej nocy w Bolesławcu będą trzy stopnie Celsjusza, w dzień cztery. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt procent. Zachmurzenie będzie duże. Przez całą dobę niewielkie opady deszczu. Ciśnienie atmosferyczne będzie powoli rosło aż do tysiąca dwudziestu pięciu hektopaskali wieczorem. Wiatr do szesnastu kilometrów na godzinę wiał będzie z kierunków zachodnich.
Samorząd Województwa Dolnośląskiego we współpracy z Karkonoską Agencją Rozwoju Regionalnego S A w Jeleniej Górze.
Oferuje wsparcie finansowe z środków Ministerstwa Rozwoju i Technologii dla firm poszkodowanych w wyniku powodzi z województw dolnośląskiego i lubuskiego.
Przedsiębiorcy zatrudniający do pięćdziesięciu osób mają szansę uzyskać pożyczki do dwustu tysięcy złotych z możliwością pełnego umorzenia. Wnioski i szczegóły na stronie kar kropka p l. Program realizowany przez Ministra Rozwoju i Technologii ze środków budżetowych.